Witam serdecznie, dobry wieczór. Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Mamy majówkę, dookoła pięknie kwitnące zielone drzewa, pięknie pachnące trawy, pachnące bzy. A to znak, że już coraz bliżej lato, bo mamy majówkę. Przedstawiamy Państwu Jasielski Informator Wydarzeń Kulturalnych w Jaśle w maju 2025. A więc czytamy. Uwaga, uwaga, drodzy mieszkańcy Jasła. Już w piątek i w sobotę, w dniach od 9 do 10 maja 2025 roku, Dni Funduszy Europejskich. Muzeum Regionalne w Jaśle, Generator Nauki w godzinach od 9 do 14, piątek od godziny 9 do 17, sobota od godziny 11 do 19:30, sobota od godziny 16:30 do 22. W imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Jasła na Dni Funduszy Europejskich 2025 w Jaśle. Miejska Biblioteka Publiczna serdecznie zaprasza wszystkich mieszkańców Jasła, a przede wszystkim najmłodszych z rodzicami na spotkanie autorskie dla najmłodszych Co się zdarza u lekarza z Różą Hajkuś, które się odbędzie w piątek 9 maja o godzinie 10 w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Jaśle. Jasielski Dom Kultury serdecznie zaprasza wszystkich mieszkańców Jasła już w piątek 9 maja na spektakl Wykapany Zięć, który się odbędzie w piątek 9 maja o godzinie 18 w Jasielskim Domu Kultury. Jasielski Dom Kultury serdecznie zaprasza już w sobotę 10 maja na Europejską Majówkę z Kulturą, która się odbędzie w sobotę 10 maja od godziny 9 do 15 w Jasielskim Domu Kultury, Miejskiej Bibliotece Publicznej. Szczegóły na plakacie. W imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Jasła w sobotę 10 maja o godzinie 15 piknik integracyjny dla mieszkańców osiedla Kaczorowy w domu osiedlowym, który się odbędzie w sobotę 10 maja o godzinie 15 w domu osiedlowym Kaczorowy w Jaśle. W sobotę 10 maja w Jaśle rozpocznie się piąty festiwal Musica Classica, koncert muzyki klasycznej Missa Pro Pace o godzinie 16 w Kościele Ojców Franciszkanów w Jaśle. W imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Jasła. W sobotę 10 maja mecz piłki nożnej JKS Czarni 1910 Jasło Sokół Kamień o godzinie 15 na stadionie przy ulicy Śniadeckich w Jaśle. W sobotę i w niedzielę w dniach od 10 do 11 maja w hali sportowej Mosir przy ulicy Sikorskiego w Jaśle wielkie targi roślin, które się odbędą o godzinie 9 do 20 w hali Mosir w Jaśle. Miejska Biblioteka Publiczna zaprasza na spotkanie autorskie z Jakubem Kaczmarczykiem Czteroksiąg Magiczny, które się odbędzie 12 maja. Miejska Biblioteka Publiczna w Jaśle. 14 maja świętujemy rocznicę działalności filii nr 1 w nowej lokalizacji o godzinie 10 na Kotlinę 11. Miejska Biblioteka Publiczna w Jaśle serdecznie zaprasza. 14 maja w Jaśle Orlen Wyścig Narodów, meta w Jaśle o godzinie 16:30. Jasielski Dom Kultury serdecznie zaprasza wszystkich mieszkańców Jasła na spektakl w wykonaniu Teatru Młodzieżowego Jasielskiego Domu Kultury pod tytułem Adam i Ewa Epilog, który się odbędzie 14 maja o godzinie 17 w Jasielskim Domu Kultury. Następnie Jasielski Dom Kultury serdecznie zaprasza wszystkich mieszkańców Jasła na koncert Jam Session 3, który się odbędzie 16 maja o godzinie 19 w Jasielskim Domu Kultury. 16 maja także w Jaśle będzie Noc Muzeum MRJ Generator. Szczegóły wkrótce, informacje na plakacie. W imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszamy na Noc Muzeów 2025 w Jaśle. Następnie 21 maja mecz piłki nożnej JKS Czarni 1910 Jasło i Glopol Dębica o godzinie 18 na stadionie przy ulicy Śniadeckich w Jaśle. Jasielski Dom Kultury serdecznie zaprasza wszystkich mieszkańców Jasła już 23 maja 2025 roku na koncert z okazji Dnia Mamy Perły Muzyki Rozrywkowej, który się odbędzie 23 maja 2025 roku o godzinie 18 w Jasielskim Domu Kultury. 25 maja kontynuacja Festiwal Musica Classica, tym razem koncert muzyki organowej i kameralnej o godzinie 17 w Kościele Ojców Franciszkanów w Jaśle. W imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Jasła. Następnie Jasielski Dom Kultury serdecznie zaprasza wszystkich mieszkańców Jasła na majową noc z Jasielskim Domem Kultury, która się odbędzie 30 maja od godziny 18 do 23:30 w Jasielskim Domu Kultury. Szczegóły wkrótce Na plakacie. Następnie 31 maja mecz piłki nożnej JKS Czarni 1910 Jasło Karpaty Krosno o godzinie 16:30 na stadionie sportowym przy ulicy Śniadeckich w Jaśle. Szczegóły na plakatach. W imieniu organizatorów wydarzeń serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Jasła na wydarzenia kulturalne w miesiącu maju 2020. Także śledźcie Państwo Jasielski Informator Wydarzeń Kulturalnych w każdym miesiącu, no i strony ośrodków kultury. Tam znajdziecie Państwo informacje dotyczących wydarzeń kulturalnych w mieście Jaśle, Krośnie, Gorlicach i okolicach i również stronę na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice, informacje, które udostępniam. Życzę Państwu miłej, spokojnej nocy. Mamy maj, dzisiaj niestety dzień, jak i wieczór, jak i noc bardzo chłodny, bardzo chłodna. Dlaczego? Bo zbliża się zimnej Zośki, a po zimnej Zośce, miejmy nadzieję, nastąpi słoneczne, gorące, upalne, tropikalne lato, jakie najbardziej oczekujemy. Do zobaczenia, serdecznie pozdrawiam. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Z miłością i sympatią i pasją do wydarzeń kulturalnych. I w imieniu organizatorów wydarzeń serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Jasła na wydarzenia kulturalne w miesiącu maju 2025. Pozdrowionka, do zobaczonka. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Cześć!